Ej, po. Właśnie tak. RD, Pyskaty BIH, Donatan na bicie, właśnie tak.
Nie masz do stracenia nic, wokół błysk, do pełna tanku, cisza asfaltu, 365 dni, nocy do ostatniej krwi, kropli. I nie mów ty, że nie jest finito. Czujesz prędkość, ryzyko, dopóki nie zamknie się powieka. Dziś jest człowiek, jutro nie ma człowieka.
Mam styl szybki i bezwzględny jak Hayabusa, wokół błysk. Kiedy gram, słyszysz hałas w klubach, opony na asfalcie wchodzą jak baseball w czaszkę. Każdy z nas jest ryzykantem, po swojej stronie mam prawdę, a do stracenia nic. Podejmuję ryzyko, kiedy widzę wokół błysk, kiedy wokół psy. Lepiej się nie wychylać, lepiej zrobić to nie ósma mila. Czujesz tempo, czujesz, jak adrenalina rośnie, zwiększasz prędkość, masz klimat konkret. Urodziłem się, by umrzeć, ale nie chcę umrzeć młodo. I tylko Bóg wie, co zrobię ze sobą. Wciskam gaz do dechy, przede mną prosta droga. Gdy dojadę do mety, nie będę miał czego żałować, bo nigdy nie wypuszczam okazji z rąk. Podejmuję ryzyko, potrafię swoje wziąć, nikomu w dupę nie włażę. Dzięki temu zyskuję szacunek i coś, czego nie mogą mieć te sztuczne chuje. Błysk wokół widzę często, jadę pewnie po złoto, po zwycięstwo.
Nie masz do stracenia nic, wokół błysk, do pełna tanku, cisza asfaltu, 365 dni, nocy do ostatniej krwi, kropli. I nie mów ty, że nie jest finito. Czujesz prędkość, ryzyko, dopóki nie zamknie się powieka. Dziś jest człowiek, jutro nie ma człowieka. Dziś robię to, co dla niektórych na zawsze będzie mitem. Cyklon w sercu porywa wszystko, co nie przybite. Bazy, płomień, ogień, kiedy tłoki trą. Wokół błysk, jedzie RK, wrogów zamieniam w szkło. Pieprzyć poker, twoja jazda, blef na ściemie. Sprawdzam, bez szans na globalne ocieplenie. To decybele, kocie, pogrą fala ma słabe nerwy. Zostań przy dzieciakach i garach, gaz wbijam w podłogę. Zejdź z drogi leszczu, stówka w 5 sekund, kręgle na przejściu. Białystok krzyczy fauluj. Proszę wierz mi, oni zacierają ręce, kiedy kurwy wkręca w bieżnik. Jedziesz, pomóc się do świętej trójcy, siedzisz obok mnie po prawej, na miejscu samobójcy. Jedziesz, decybele noszą furę, basy głaszczą plecy. Czujesz amplitudę, wolisz dąb, Czy może jesień to poważna sprawa? Jak dziewiąty miesiąc, twoje milczenie jest wymowne i wiesz, Sokolo, możesz też do ziomków odnieść ten oksymoron. Prosto przed siebie, siły na flanki. Nie chcę, żeby dzieci wolały nazwisko matki. Dziecinko, głowa boli, to lepiej połóż się. Wokół błysk, mam apetyt na destrukcję. Nie masz do stracenia nic, wokół błysk, do pełna tankuj. Cisza asfaltu, 365 dni, nocy do ostatniej krwi, kropli. I nie mów ty, że jest finito. Czujesz prędkość, ryzyko, dopóki nie zamkniesz się powieka. Dziś jest człowiek, jutro nie ma człowieka.
Spojrzę w lustro, widzę niepewne jutro, trudno, lecz widzę też tupet, którego mam mnóstwo. Może nie przyśliczy się ten czas, ten raz. Zapierdalam więc na pętlach jak setna. Wkładam kaptur na pysk, wokół mam błysk, gumy trąb, opóra, wokół ich pisk. Chcesz mnie złapać? Patrz na drogę dziś, idę o zakład, że tam jutro stanie twój krzyż. Dyktujemy tempo, inni pękną, wiem to aż walim.